Jeśli Państwo myślą, że dobre filmy przyrodnicze, takie jak w BBC, gdzie czyta David Attenborough, powstają tylko w Afryce albo w ogóle w krajach egzotycznych, to są Państwo w błędzie, dlatego że Polska również jest takim bardzo ciekawym miejscem do kręcenia filmów przyrodniczych. I właśnie Państwu dzisiaj to udowodnimy. Witam serdecznie. Pana najnowszy film dotyczy Wisły, panie Marcinie, prawda?
Tak jest, dokładnie.
To znaczy co? Ulokowali się panowie tutaj mniej więcej, gdzie jesteśmy.
Tak, to
I stąd było kręcone. No i wszyscy wiemy, że nad Wisłą są przede wszystkim ptaki, tak?
było jedno z miejsc.
Różne gatunki. No to co się wam udało sfilmować?
Też. Też. No, bardzo jesteśmy zadowoleni, dlatego że udało się sfilmować praktycznie wszystko, co zostało nam zadane przez zleceniodawców, czyli ornitologów ze Stołecznego Towarzystwa Ochrony Ptaków. Także może listował tutaj gatunków nie będę, bo zajęłoby to z pół programu pewnie, ale no dobre kilkadziesiąt gatunków udało się złapać.
Ale coś takiego rzadkiego, jakiś taki biały kruk, którego na przykład, na którego nie liczyliście.
Biały kruk, czarno-biały kruk, to znaczy ostrygojad na przykład, bardzo ładnie pozował.
Aha, tak. O, a jak on wygląda?
To jest ptak, który można by powiedzieć, że jest w dużym przybliżeniu miniaturą bociana czarnego.
Jak to wyglądało w sensie takim technicznym? Wy się tutaj czailiście, mieliście takie fajne budki.
To była robota operatora, tak, to była robota operatora Krzyśka Skroka, którego tutaj nie ma dzisiaj ze mną, ale to właśnie dzięki niemu te ujęcia udało się zrobić.
Tak, jak to? Aha.
To jest człowiek o niesłychanym talencie do zdjęć przyrodniczych, oprócz tego nieprawdopodobnej wręcz cierpliwości, czyli po prostu on w miejscach takich, gdzie szczególnie w miejscach, gdzie były wyspy piaszczyste, tam zasiadał w ukryciu, spędzał tam dzień i mając kamerę z długoogniskowym obiektywem, był w stanie te ptaki nakręcić, mało tego, wyczekać takie sytuacje, kiedy się udawało dokumentować jakieś ciekawe momenty tam w ich zachowaniu godowym na przykład.
Kiedy najlepiej filmuje się ptaki? To znaczy, czy jest jakaś na przykład pora i roku, i dnia, żeby sfilmować najlepiej?
Jeżeli chodzi o dzień, no to nic nowego nie powiem, to wszyscy operatorzy wiedzą, że to są te pory przełomu dnia
I nocy?
i nocy, czyli na przykład tuż po świcie i przed zmierzchem, kiedy jest najciekawsze światło. Natomiast no, jeżeli chodzi o porę roku, no to tradycyjnie najwięcej roboty mamy zawsze kwiecień, maj, kawałek czerwca. To jest takie miesiące, kiedy kręcąc przyrodę praktycznie nie siedzimy w domu.
Przyroda to są bardzo ciekawe plany. Często coś się dzieje, bo rzeczywiście jak na przykład, szczególnie w Afryce, jak na przykład lew, prawda, poluje na antylopę, to robi podchody, no to jest prawie, że film akcji, tak? No ale u nas w Polsce to często tego nie ma. Przecież telewizja, film lubi akcję, lubi zmianę, lubi wartkość, jak coś się dzieje. Dlaczego pan wybrał akurat to?
Nie no, u nas też jest akcja, jak najbardziej.
Aha.
Jest akcji bardzo dużo, może nie w tak spektakularnych wymiarach, ale jak się przyjrzeć dokładnie, to myślę, że i tutaj naokoło, jakbyśmy z godzinę pochodzili, to na przykład moglibyśmy obejrzeć bardzo ciekawe polowanie krogulca na sikorki.
To też byśmy trochę zaobserwowali. Mhm. Tylko że to wtedy trzeba zrobić właśnie z zupełnie innej jakby perspektywy, tak?
Także
Czyli w cucie, o, mamy chyba.
to mamy wronę siwą.
To jest coś takiego, wronę siwą po prostu.
Jeden z częstszych, ciekawszych też, jeżeli chodzi o zachowania mieszkańców Wisły, ale właśnie z wroną siwą udało nam się tutaj nakręcić ciekawą scenkę zawartą w filmie.
A to takie u mnie na balkon czasami przelatują, tak. I to rzeczywiście też trochę jak z horroru wygląda. No.
Zresztą udało się to nakręcić w ścisłym centrum Warszawy, kiedy wrona znalazła sobie małża, potem podlatywała z nim na nadbrzeżne kamienie, wznosiła się tak na 2 metry gdzieś i zrzucała tego małża metodycznie dotąd, aż go nie rozbiła, żeby się tam dostać do środka.
Aha. Na liście ptaków do sfilmowania był też dzięcioł czarny. Trudna sztuka, prawda?
Znaczy, czasem tak, czasem nie.
Ale w końcu się udało.
No, nam <laughs> jeżeli można mówić o budowaniu napięcia w czasie realizacji filmu, to on nam zbudował napięcie, bo akurat zleceniodawcom bardzo zależało na tym, żeby go pokazać, bo to taki największy z europejskich dzięciołów, który, żeby go sfilmować w Łęgach nadwiślańskich w Warszawie.
Tak. Ale tak pokazać po prostu, czy jeszcze w konkretnej sytuacji, w kontekście? Aha.
On tutaj kuje największe dziuple, największe spośród dzięciołów.
I no, trzeba go było tutaj mieć, ale całą wiosnę nam się to nie udawało. Odwiedzaliśmy wszystkie rewiry, które ornitolodzy mają zmapowane, sprawdzaliśmy po kolei. Raz gdzieś się go udało usłyszeć, bo on się tak charakterystycznie odzywa, no ale cała wiosna minęła i wyglądało na to, że jeżeli chodzi o dzięcioła czarnego, to będzie klęska. No i jesienią jeszcze przyjechaliśmy, no prawie że dokładnie w to miejsce, tak gdzieś ze 100 metrów powyżej, żeby nakręcić stadka sikor, które się przemieszczają w tych łęgach, tutaj sobie żerują.
Mhm.
I nagle dzięcioł przyleciał dosłownie do nas. Zaciekawiony dzięcioł czarny przyleciał, siadł nam, no dokładnie z taką mniej więcej, z taką intencją, bo zaczął na nas pokrzykiwać, siedząc parę metrów nad nami.
Co wy tu robicie? Aha. Wynocha stąd.
Tak, no tak to brzmiało mniej więcej.
Pan w zasadzie teoretycznie nas tutaj przyprowadził, ale teoretycznie w zasadzie nie powinien pan znać tych rejonów Wisły, ponieważ pan jest z Krakowa. I pan lepiej wiedział, gdzie mamy przyjść niż my, chociaż my często tutaj nad Wisłę przyjeżdżamy.
Tak.
Czyli co? Czyli pan musiał poznać tutaj te wszystkie rejony. Jak długie?
To w zasadzie no, od wczesnej wiosny żeśmy tutaj bywali, staraliśmy się znaleźć miejsca takie, które wyglądały na to, że potencjalnie będą ciekawe.
Aha.
No ale przede wszystkim mieliśmy wsparcie od ornitologów ze Stołecznego Towarzystwa Ochrony Ptaków, którzy tutaj monitorują ten teren i mają go, ten teren jest zmapowany, że tak powiem, przez nich.
Mhm.
Oni go bardzo dobrze znają i pokazali nam dokładnie, gdzie czego szukać.
I to jest film, który powstał w związku z projektem Life Plus, prawda? Bo to nie jest taki jakby oddzielny byt pana, tylko on jest też wpisany w kontekst ochrony przyrody nadwiślańskiej.
Tak, tak. Nad Wisłą. Zdecydowanie tak. Film powstał w ramach projektu Life Plus Wisła Warszawska. Jako taki film, który ma mieszkańcom Warszawy głównie pokazać, jakie cuda, jakie skarby mają w zasięgu ręki. No i cóż, no nie mogę też wspomnieć o udziale w tym filmie doktora Andrzeja Kruszewicza, dlatego że
Dyrektora warszawskiego zoo, twórcę Ptasiego Azylu.
tak jest.
Kiedy premiera?
Premiera, z tego co słyszałem, 15 stycznia.